Witam wszystkich, z tej strony Delangolier dla Szkoły Pokera Online. W dzisiejszym rozdaniu dnia będziemy rozmawiali o set mining. Jesteśmy przy sześcioosobowym stole w grze cashowej. Ciemne wynoszą 10-25 centów. Jesteśmy na dużej ciemnej z parą czwórek. Mamy gracza loose passive, który limpuje z under the gun, i gracza loose aggressive, który podbija czterokrotnością ciemnej z buttona. To jest dobry moment, żeby sprawdzić z naszą parą czwórek i próbować trafić seta. Mamy bardzo dobre implied odds, nasze sprawdzenie zachęci gracza loose passive do sprawdzenia, co da nam jeszcze lepszą cenę. Na flopie wypada As 9-4 Rainbow, trafiliśmy swojego seta i w tym momencie lubię poczekać do gracza, który jest loose aggressive i podbijał preflop, dając mu szansę na continuation bet, co zrobi, mając asa, jak i również często nie mając asa. Jednak nas rozczarował i poczekał. Szóstka trefl daje potencjalny draw do strita, jak i do koloru. I w tym momencie powinniśmy stawiać absolutnie dla wartości, ponieważ jest wiele gorszych kart i drawów, które mogą nam dać tę wartość. Stawiam $1,95, gracz loose passive sprawdza, a pierwotny podbijający pasuje. River jest w zasadzie blank, w tym momencie powinniśmy wykonać stosunkowo duży zakład, nasz przeciwnik albo ma asa, albo coś trafił, albo minął się z drawem. Nie sprawdzi żadnego zakładu, jeśli minął się z drawem, ale gracz loose passive opłaci nam zakład, jeśli coś trafił. Więc stawiam za wysokość puli i niestety spasował.